Mini LED, Mini LED i jeszcze raz Mini LED. Firma TCL w nowym roku postawi na technologię, na której zna się najlepiej i którą w końcu sama wprowadzała na rynek. By przekonać się, co chiński producent zaproponuje klientom w 2023 roku w sektorze telewizorów i audio, wybraliśmy się na jego stoisko na targach CES. TCL to pionier technologii mini LED w telewizorach. Matryce, które upowszechniły się w poprzednich latach w modelach wielu producentów, jako pierwsze w 2019 roku zawitały w serii wprowadzonej właśnie przez tę firmę. W strefie TCL na targach CES jak na dłoni było widać, że rok 2023 odznaczy się kolejnym krokiem naprzód w tej kategorii. Marka ogłosiła wprowadzenie pierwszego 98-calowego telewizora 4K Mini LED, który zaprezentował się w pełnej krasie odwiedzającym. Naprawdę było na co popatrzeć, bo ten gigant w towarzystwie mniejszych wariantów był niekwestionowaną gwiazdą stoiska. Czym będą się różnić te modele od swoich poprzedników? Producent zapewnił, że mowa tu o nawet pięciokrotnie większej liczbie stref lokalnego wygaszania i dwukrotnie wyższej jasności. Na pierwszy rzut oka dało się zauważyć, że to raczej nie blef, bo obrazki wyświetlane na mini-LEDach prezentowały się dosłownie tak dobrze jak na OLEDach. Szczegóły poznamy jednak dopiero w trakcie naszych szczegółowych testów w redakcji. Nowy 98-calowy wariant mini LED to ponoć aż 2000 stref wygaszania i 2000 nitów. Na CES TCL zaprezentował oczywiście modele na rynek amerykański. Te różnią się symbolami od serii europejskich, mogą też odbiegać od nich designem. Technologia i rozwiązania będą jednak takie same. Nie ulega więc wątpliwości, że za kilka miesięcy na polski rynek trafią jeszcze lepsze mini LED od TCL. Wkrótce poznamy więcej szczegółów. Na stoisku TCL zobaczyliśmy też całą gamę nowych telewizorów premium z matrycami QLED, które producent wprowadzi w wariantach 75 i 98 cali. Zostaną wyposażone w technologię Quantum Dot Color, lokalne strefy wygaszania i wysoki kontrast. W rozmowie z przedstawicielem firmy usłyszeliśmy, że ekscytująco zapowiada się m.in. następca hitowej linii C735, w którym dodanych zostanie sporo więcej stref wygaszania niż poprzednio. Zanosi się zatem na lepszy kontrast. TCL ze swoimi telewizorami QLED celuje m.in. w miłośników gier, dlatego te telewizory mają zapewnić minimalne opóźnienia sygnału i szereg technologii na czele z HDMI 2.1 i obsługą treści 4K 120 fps. Zarówno one, jak i wspomniane wcześniej modele Mini LED będą pracować na systemie Google TV, który jest powszechny na telewizorach TCL. Potwierdzono nam, że to nie ulegnie w przyszłości zmianie. Będąc w strefie TCL na CES, nie dało się też przejść obojętnie obok prototypu telewizora MicroLED, który mocno uderzał w oczy jasnością. Ten pomysł widzieliśmy już chociażby na wrześniowych targach IFA w Berlinie i dobrze wiedzieć, że TCL trzyma rękę na pulsie w tym sektorze. Z ruchów konkurencji wynika, że mikroledy w najbliższych latach powinny być gorącym tematem w kinie domowym, a biorąc pod uwagę szerokie zaplecze innowacyjne i produkcyjne TCL, to może być w przyszłości jedna z regularnych kategorii produktowych tej marki, także w Polsce.
Co z soundbarami? I ich nie mogło zabraknąć na ekspozycji i tu mamy ważną wiadomość. TCL utrzyma w sprzedaży wysoko oceniane modele Radiance drugiej generacji, a także serię ósmą z Dolby Atmos, którą doceniono ze względu na bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Z nowości pojawi się nowa grupa soundbarów w kategorii cenowej do 1500 zł z obsługą dźwięku 5.1 i technologią DTS Virtual X. Jak zawsze w przypadku TCL nie obyło się też bez strefy poświęconej innowacjom, jako że firma dysponuje potężną dywizją CSOT odpowiedzialną za Research and Development. Wypatrując nowych trendów na rynku, zawsze warto sprawdzić, czym zajmują się inżynierowie pracujący dla TCL. Na CES zobaczyliśmy kilka ciekawostek z sektora paneli tworzonych metodą druku atramentowego. Ta technika uważana jest powszechnie za przyszłość, m.in. w branży TV. TCL zaprezentował odwiedzającym na przykład 31-calowy ekran 4K AMOLED czy 85-calowy telewizor 8K OLED. Można się też było zachwycić ultrasmukłym modelem 8K Mini LED. TCL wiedzie prym w innowacjach związanych z ekranami i obrazem, dlatego w kolejnych latach można się spodziewać implementacji niektórych technik w rynkowych produktach, tak jak miało to miejsce z matrycami Mini LED. Rok 2023 w ofercie TCL zapowiada się bardzo interesująco. Firma rozwija sprawdzone rozwiązania, które znalazły uznanie klientów i choć wielkiego przełomu w postaci nowej technologii tym razem nie uświadczymy, to o jakość wprowadzanych telewizorów i soundbarów można być spokojnym. W oficjalnych zapowiedziach pojawiała się wprawdzie informacja o planowanym wypuszczeniu przez TCL pierwszego modelu QD OLED, ale raczej nie nastąpi to w 2023 roku. TCL stawia mocno na mini LED i trudno nie uznać tej decyzji za właściwą.